Uzupełniając temat rapidografów, zaprezentuję jeszcze krajowe rapidografy firmy Rystor. Czym one różnią się od produktów firmy Rotring? To jest stary model rapidografu. Był w sprzedaży w połowie lat dziewięćdziesiątych. Obecnie już wzór rapidografu troszeczkę się zmienił. Na czym polega różnica? Jeżeli chodzi o jakość wykonania, to zauważyłem, że tutaj, jeżeli już mam mówić o mankamentach, to niestety w tym miejscu ta krawędź we wszystkich posiadanych przeze mnie rapidografach, niestety tutaj ta krawędź się połamała i po jakimś czasie tutaj ten korpus przestaje się chcieć tutaj trzymać. I, mm, ostatnio jeszcze, jak już mówiłem, został zmieniony wzór. Zmiana polega na tym, że uzupełnianie tuszu odbywa się nie poprzez wyjęcie zbiorniczka i tutaj się wtedy nalewa i wkłada, lecz poprzez jego obrót. Tu w tym miejscu, w tym miejscu jest, ten element jest troszeczkę dłuższy, tu jest otwór i uzupełnianie odbywa się poprzez przekręcenie zbiorniczka do pozycji open lub close. Wówczas tutaj się otwiera ten otwór i można tusz uzupełnić. Dlaczego tak jest? Chodzi o to, że podczas uzupełniania tuszu w rapidografie, jeżeli my wyjmiemy ten zbiorniczek, uzupełnimy i próbujemy jeszcze, jeszcze raz tutaj zamknąć, to jak należy zwrócić uwagę, następuje tutaj sprężenie powietrza, które jest tutaj w zbiorniczku i natychmiast na zakończenie takiej operacji ten tusz pojawia się tutaj, wycieka i taki rapidograf już permanentnie cieknie i tego się już nie da uniknąć, w związku z czym każdorazowe uzupełnienie tuszu powinno polegać na tym, że taki rapidograf rozkręca się, czyści, yy, myje, suszy i dopiero wtedy można tusz uzupełnić. To jest bardzo dobra praktyka, natomiast jest ona czasochłonna. I tutaj producenci rapidografów Rystor prawdopodobnie doszli do wniosku, że spróbują coś na to poradzić. Moim zdaniem ta próba jest nieudana. Tym niemniej nie to świadczy o wadach rapidografów. Zaprezentuję może jeszcze tutaj skuwkę. Skuwka posiada tutaj odkręcaną końcówkę i w tej końcóweczce jest miejsce na gąbkę. I Teoretycznie powinno się tutaj kroplę wody wpuścić i ta kropla wody ma zapewniać stałą, stałe nawilżanie końcówki po zakręceniu takiego rapidografu. W praktyce, moim zdaniem, ten patent się nie sprawdza i nie działa. Yy, troszeczkę inaczej niż yy, w rapidografach Rotring, tutaj wykręca się końcówkę. Tu na końcu obsadki jest rodzaj narzędzia, które się tutaj wsuwa i można taką końcówkę wykręcić. Wygląda ona w ten sposób i normalnie dalej nie powinno się już tego rapidografu rozkładać. Przy czym, podobnie jak w Rotringach, w wypadku tych grubszych rapidografów można tutaj zdjąć tą końcówkę, ją się delikatnie zdejmuje. Tutaj następną wadą jest to, że przed wypadnięciem ciężarka chroni tutaj w tej końcówce taki plastikowy fragmencik. I tu na przykład w tym konkretnie rapidografie, najgrubszym, ten plastikowy elemencik już mi się niestety połamał i został za, zastąpiony kawałkiem szpilki, który tutaj na gorąco został wtopiony. No i ten patent już działa, to nie ma znaczenia. I tu w środku jest, tak jak w Rotringach, ruchomy ciężarek ze szpilką, która wypełnia tutaj końcówkę. Wystaje troszeczkę jakby więcej. W wypadku rapidografu o grubszego zero przecinek siedem można spokojnie ten element wyjąć. Tak on wygląda i nie ma problemu. Czasami nawet, aby dokładniej umyć rapidograf, warto w tych grubszych rapidografach usunąć tą część i bardzo precyzyjnie umyć tutaj z tuszu, który zasycha tu w tym miejscu. Przy czym oczywiście wewnętrznych ścian końcówki wyczyścić się już nie da. Więc jeżeli tam jakiś tusz zastygnie, to zaschnie, to niestety już jest w praktyce nieusuwalny i pozostaje tam i powoduje, że taki rapidograf ma tendencję do zatykania się i ten tusz nie spływa tak, jakby się chciało, w związku z czym podczas kreślenia niestety przerywa. Tutaj zasadniczą różnicą jest, tak jak mówiłem, to, że tutaj w tym przynajmniej egzemplarzu tak jakby długość tego wystającego elementu ciężarka niestety jest dużo większa i dużo bardziej wystaje, przy czym akurat w wypadku grubszych końcówek nie ma to znaczenia. Może nie mówiłem o tym wcześniej, ale yy, wszystkie rapidografy Mają oznaczenie grubości na przykład tutaj, na obudowie. W wypadku rystorów nie ma tego oznaczenia tutaj na szkówce. I dodatkowym oznaczeniem jest jeszcze kolor. I zauważyłem, że te kolory są znormalizowane. To znaczy kolor żółty zarówno w Rotringach, jak i w rystorach oznacza rapidograf o grubości zero przecinek trzydzieści pięć, kolor czerwony oznacza grubość zero przecinek osiemnaście, kolor brązowy oznaczał grubość rapidografu zero przecinek pięć, kolor niebieski oznacza rapidograf o grubości zero przecinek siedem dziesiątych. Biały w każdym wypadku to był rapidograf o grubości zero przecinek dwadzieścia pięć.